Szymon Kloc, witam Państwa w drugiej części wyjątkowego programu, gdzie gościem moim i Państwa jest Witold Gadowski, pisarz i dziennikarz. Witam ponownie.
Witam.
Skupmy się w drugiej części na polskiej scenie politycznej, ale też między innymi na czwartej władzy, na mediach. Jest takie przekonanie, że zarówno obecnie Telewizja Polska pełni swoją misję w dość taki wysublimowany sposób, tak samo jak robi to TVN. Była taka sytuacja też w rozmowie przed programem, rozmawialiśmy o tym, że dość ciekawa sprawa została zamieciona pod dywan, jeśli chodzi o obecnie amerykańską stację, która, no myślę, jest w Polsce chyba najbardziej popularna.
No to sytuacja skandaliczna właściwie, bo organ państwowy, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, nakłada na telewizję TVN zgodnie z prawem i obowiązującymi przepisami karę finansową i po interwencji ambasador Stanów Zjednoczonych ta kara zostaje cofnięta. Jak to można zrozumieć? To znaczy, że państwo polskie jest takie na niby, że państwo polskie nie działa, że właściwie królową Polski jest pani Georgetta Mosbacher.
Teoretycznie.
No, szczerze mówiąc, ubliża mi taka sytuacja i myślę, że wobec TVN-u tym bardziej powinny być egzekwowane przepisy prawa, bo jest to telewizja, która od dłuższego czasu prezentuje taką antyniepodległościową, postkomunistyczną linię programową, która promuje właśnie partie typu partia pederastów, dla niepoznaki zwana Wiosną, czy partie, czy te frakcje w Koalicji Europejskiej, które są przeciwko rodzinie, przeciwko Kościołowi, przeciwko tradycyjnym wartościom. To wszystko stanowi paliwo dla działalności telewizji TVN, która od swojego powicia jest właściwie bękartem polskiego rynku medialnego, bo już dziś wiemy, jak powstawała telewizja TVN i kto ją zakładał, za jakie pieniądze. Jeżeli adiutant Jerzego Urbana z drugim wątpliwej reputacji, powiedzmy biznesmenem polonijnym, zakładają telewizję TVN i już na samym początku łamią warunki koncesji, to potem może być tylko gorzej. Okazuje się, że niektórym na polskim rynku medialnym wolno więcej. Dlaczego złamali warunki koncesji? Otóż nie istniała już wtedy koncesja ogólnopolska. Ostatnią ogólnopolską koncesję na nadawanie naziemne telewizyjne otrzymał Zygmunt Solorz-Krok-Żak. To jest jeszcze kilku nazwisk innych, ale których już nie pamiętam. Mówię o telewizji Polsat. I telewizja TVN nie mogła już uzyskać ogólnopolskiej koncesji, a więc pierwszą koncesję uzyskała telewizja TVN na nadawanie w centralnej i północnej Polsce i telewizja Wisła na nadawanie w Polsce Południowej. Natychmiast nastąpiła fuzja tych dwóch telewizji i de facto TVN nadawał swój program na obszarze całego kraju, łamiąc warunki koncesji. Nigdy nie wyciągnięto wniosków ani konsekwencji z tej sytuacji. Nie będę mówił, kto stał za telewizją Wisła, bo to też bardzo ludzie nieciekawej reputacji, powiązani z reżimem komunistycznym. I potem już telewizja TVN pierze sobie te dokumenty, nadaje już na terenie całego kraju. Powiem tyle, nie mogę zdradzać jeszcze szczegółów sprawy, ale wobec TVN wysuwane są bardzo poważne zarzuty, mówiące, że co najmniej od 2014 roku znowu łamie ustawę o radiofonii i telewizji i warunki koncesji przyznanej przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Bardzo poważne argumenty w tej sprawie zostały przekazane do organów państwowych. Zobaczymy, jaki będzie efekt. I zobaczymy, czy znowu ambasador amerykańska będzie w tej sprawie aktywnym uczestnikiem, acz aktywnym, acz bezprawnym uczestnikiem tego procesu.
No właśnie. Sami jesteśmy ciekaw, ale też mamy pewne obawy. Jeżeli chodzi o polską scenę polityczną, dużo w swoich słowach poświęcił pan ostatnio Konfederacji. Jej wynik do wyborach do Europarlamentu być może zaskoczył, dla innych był, myślę, sukcesem, ale chyba jednak można to nazwać porażką. W swoich wywodach powiedział pan między innymi, że bynajmniej postawił się, tak myślę, po stronie Konfederacji, w przeciwieństwie do tych, którzy mówią, że jest to rosyjska agentura. A choć z drugiej strony podkreślił pan, że faktycznie są tam takie osoby, które wedle pana wiedzy i tego, jak te osoby się wypowiadają, mogą mieć jakieś powiązania z Rosją.
Termin rosyjska agentura, jakakolwiek agentura, służy w Polsce do obtłukiwania młotkiem przeciwników. Jedni są agenturą izraelską, drudzy są agenturą moskiewską, jeszcze inni są agenturą amerykańską, jeszcze inni agenturą niemiecką. Tych agentur jest mnóstwo, jeszcze pojawia się agentura chińska i mamy pełny bigos pojęciowy. Dlatego warto wrócić do źródeł i zadać sobie pytanie, czym tak naprawdę jest obca agentura działająca w naszym kraju. Obca agentura dziś działa w ten sposób, że oddziaływuje na życie gospodarcze i polityczne w sposób niejawny. Każdy, kto wychodzi na ulicę i krzyczy: kocham Rosję, Putin jest wspaniałym carem, no trudno, żeby był uznany za rosyjskiego agenta, bo przy całym szacunku dla wielu osób, to rosyjscy agenci nie są idiotami i nie noszą tabliczek z napisem na czole: jestem rosyjskim agentem. Wręcz przeciwnie, rosyjskie służby specjalne są jednymi z najlepszych na świecie. Przepraszam, że wracam do takich podstaw, ale warto sobie zdać sprawę z tego, że szpiegostwo, agentura są to obszary działalności niejawnej. Są to obszary, w których myli się pogoń, w których myli się przeciwnika. A więc gdzie ja bym ulokował swoją agenturę w Polsce? W środowiskach jawnie antyrosyjskich. W środowiskach najmocniej krzyczących o agenturze. Tam bym ulokował prawdziwą agenturę. Bo wystarczy, że tylko lekko skarykaturyzuje się pewne postulaty i już wszyscy patrzą na to z przymrużeniem oka. Więc ścigajmy rosyjską agenturę, ale tak ścigajmy, żeby wszyscy się tego zaczęli bać albo śmiać z tego. Prawda? No i wtedy to jest zadanie, które agent wykonuje doskonale. Czyli takie przekierowania. Oczywiście działa też agentura wpływu i tak zwani pożyteczni idioci. Agentura wpływu także się nie ujawnia jako taka, bo jaki może być wpływ agenta, o którym wiemy, że jest agentem? No żaden, bo każdy będzie go traktował z ogromną rezerwą i wszystko, co mówi. Natomiast jeżeli ktoś jest autorytetem, jeżeli ktoś jest znawcą, szanowanym znawcą i przekazuje pewne treści, no wtedy jest skutecznym agentem wpływu. Inaczej się rzecz ma z pożytecznymi idiotami, którzy są takimi pudłami rezonansowymi dla agentury. I oni rzeczywiście mogą krzyczeć długo i głośno. I te zarzuty, które sformułowano wobec niektórych polityków Konfederacji Polskiej, to raczej zarzuty mogące mówić o tej trzeciej kategorii, którą wymieniłem, czyli że jest tam nieco pożytecznych idiotów, którzy powtarzają produkowane przez rosyjską propagandę bonmoty, bądź też jakieś argumenty i fakty. No. Problem agentury jest zbyt poważny, żeby roztrząsać go gdzieś w sferze publicznej i w sferze jakiejś
Lub na przykładzie Konfederacji.
dyskusji publicystycznej. Tak?
Mhm.
Ten problem to przede wszystkim problem, który tkwi gdzieś u podłoża zainteresowania służb specjalnych, które są specjalne dlatego, że nic nie wiemy o ich działaniu. One mają działać w ciszy, w dyskrecji i zapewniać państwu bezpieczeństwo. Jeżeli ktoś zostaje wydalony z Polski pod zarzutem prowadzenia agenturalnej działalności, to może to świadczy tylko o porażce służb specjalnych, bo sukcesem w takim przypadku jest przekierowanie takiej osoby, czyli zrobienie z niego kontragenta, który nadal sprawia wrażenie, że działa dla swoich mocodawców, a działa już faszerowany przez nas odpowiednią treścią, która wprowadza w błąd mocodawców. No to są reguły, które wykłada się adeptom służb, czy ludziom, którzy chcą mieć pojęcie o służbach specjalnych na pierwszych wykładach takich zapoznawczych. I wydaje mi się, że wszyscy autorzy, którzy dziś zarzucają Konfederacji, że to jest ruska agentura, no to po pierwsze przesadzają, a po drugie tej wiedzy jakoś nie biorą poważnie, tylko starają się nas straszyć samym terminem ruski agent, czy jak to się popularnie mówi, ruska onuca, no różnie to tam jest formułowane. Ja uważam, że Konfederacja Polska ma pewien problem sama z sobą, bo musi ujednolicić przekaz i stworzyć jakiś poważny wizerunek. To ciągle jest przed nimi. I to jest większym problemem dla tej formacji niż sama agenturalność, ponieważ ekscesy i wyskoki pojedynczych liderów, będących bardziej publicystami niż politykami, no nie mogą rzutować na całą formację, która z natury jest wypełniona ludźmi myślącymi patriotycznie i zyskuje poparcie patriotycznie nastrojonych ludzi. To znaczy, że co? Cały elektorat, który głosował na Konfederację Polską, to są ruscy agenci? Przecież dochodzimy do jakichś absurdów.
Absurdów. Mhm.
Tak.
W takim razie jaka rzeczywistość kreuje się przed wyborami parlamentarnymi, które już na jesieni, bo przecież scenariusz może być bardzo wiele. Kukiz ostatnio wypowiedział się o próbie negocjacji z Konfederacją, ale w sumie można podrapać się po głowie i powiedzieć, że no dobrze, on ze wszystkimi rozmawia, tak? Z drugiej strony można powiedzieć, że koalicja europejska zaraz się rozsypie, czy już się rozsypała, bo z punktu widzenia wojny wewnętrznej PSL-u za chwilę PSL z kolei może się wyodrębnić i nagle okazać się, że gdzieś pokrzyżuje słupki dwóm największym partiom, tak?
I znów będzie w grze jako koalicjant.
Czy ja przewiduję też i taki absurdalny z dzisiejszego punktu widzenia scenariusz, że PSL zostanie przejęty przez stronników Waldemara Pawlaka i wejdzie w sojusz z PiS-em po wyborach. To może być bardzo zaskakujący scenariusz, ale który pozwoli rządzić.
Z punktu widzenia historii niekoniecznie.
Wszystko jest możliwe. Ja życzyłbym sobie, jeżeli mogę w ogóle takie osobiste życzenie wypowiedzieć, żeby Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja Polska zaczęły mówić rozsądnym głosem i w tych takich kardynalnych kwestiach zaczęły się dogadywać, ponieważ jedno środowisko i drugie środowisko zawiera w sobie bardzo wielu ludzi usposobionych patriotycznie i niepodległościowo. I dzielenie tego elektoratu, dzielenie tych środowisk jest barbarzyństwem. Uważam, że lepsza dla PiS-u byłaby koalicja z Konfederacją, która będzie już bardziej dorosła i wykrystalizowana, niż na przykład z PSL-em. A może się też i tak zdarzyć, że ugrupowanie Kukiz będzie tuż pod progiem wyborczym, Konfederacja będzie tuż pod progiem wyborczym i tym sposobem niepodległościowcy i prawica stracą 10%. A czym to może grozić? To proszę sobie wyobrazić.
No właśnie. I jakie hasła będą jak najbardziej w modzie w kampanii parlamentarnej? Czy znów antyklerykalizm, czy może zupełnie odwrotnie, może patriotyzm?
Obawiam się, że będą grały emocje, czyli będzie mało racjonalności, a dużo pomówień, haseł i agresji. I taka będzie ta kampania.
Czyli popularne nazewnictwo ostatnimi czasy język nienawiści, który gdzieś będzie przypisywany wszystkim innym.
Język nienawiści, którym operują przede wszystkim ugrupowania lewej strony i Koalicji Europejskiej. Bo jak Państwo sprawdzicie wypowiedzi Krystyny Jandy, Borysa Szyca, czy innych postaci, które wspierają Koalicję Europejską, to one są nacechowane pogardą, nienawiścią do ludzi myślących inaczej.
No właśnie, ale pójdźmy tą ścieżką, tak? Ostatnia sytuacja Zofii Klepackiej i tak dalej. Inni mogą na to przymykać oko, natomiast właśnie PiSowi, my oczywiście PiSu nie bronimy, opowiadamy tylko po prostu pewną historię z punktu widzenia, można powiedzieć, lotu ptaka z góry. I faktycznie wygląda to tak, że ten język nienawiści jest po stronie Koalicji Europejskiej. Jeżeli nie jesteś z nami, czyli nie jesteś przeciwko PiSowi, obojętnie z jakichkolwiek powodów, jesteś tyle.
To cię nienawidzimy. Ale to jest sytuacja, kiedy złodziej krzyczy łapaj złodzieja. Mówiąc krótko, to tutaj nic nowego. Bezczelność sprawców i ich bezkarność sprawia, że mogą szantażować całą resztę.
W momencie, gdybyśmy zaczęli, gdyby media były normalne i stały na trochę wyższym poziomie niż dziś i zaczęły analizować przeróżne postawy, przypominać wypowiedzi z przeszłości, pokazywać sylwetki polityczne w ich pełnym kształcie, to wyborcy otrzymywaliby rzetelną informację i podejmowaliby racjonalne decyzje wyborcze. Ale ponieważ tak nie jest, a media są w dużym upadku, mówiąc krótko. Środowisko dziennikarskie jest jednym z najbardziej zdemoralizowanych środowisk w Polsce, no to będzie tylko podgrzewanie emocji i szczucie jednych ludzi na drugich.
Tą drugą część, myślę też bogatą, chciałbym zakończyć sprawą, myślę, o której moglibyśmy i trzy programy poświęcić, czyli sprawa Polska a Izrael. Jak tutaj spróbować to ogarnąć w walce z tak zwanym przedsiębiorstwem Holokaust? Cały czas napływają do nas różne informacje odnośnie tego, że na przestrzeni kilkudziesięciu lat cały czas prominentni politycy Izraela mówią o odszkodowaniu, jakie Polska ma zapłacić. Teraz Stany Zjednoczone, wiadomo, ustawa 447. Jak spojrzeć na to takim okiem, myślę, Polaka, który nie za bardzo wchodzi w temat?
No, przede wszystkim trzeba zachować zdrowy rozsądek i nie dać się znowu powodować emocjom. Czyli z jednej strony nie ulegajmy takim głupkowatym, antysemickim schematom, że wszystkiemu winni są Żydzi, całym światem rządzą Żydzi, że Żydzi zawiązali spisek na niekorzyść Polski i tak dalej. To są takie antysemickie, nic nie wyjaśniające klisze. A z drugiej strony nie dajmy się zaszantażować twierdzeniem, że obrona polskich interesów jest antysemityzmem. Nie ma co mieć żadnych kompleksów wobec diaspory żydowskiej, tylko należy im świecić w oczy prawdą, rozsądkiem i konsekwencją. W momencie, gdy zgłaszają żądania przestępcze, bo żądania mienia bezdziedzicznego są działania przestępcze, które nie mieszczą się w żadnym systemie prawnym. Od czasów rzymskich do dziś nie ma takiej kategorii roszczeń spadkowych. A więc ta kategoria nie może być w ogóle wytworzona. Najbardziej aktywne w tej sprawie są środowiska Żydów amerykańskich, diaspory Żydów amerykańskich, którzy przez długie lata nie chcieli widzieć tragedii swoich ziomków z Europy Wschodniej i Środkowej. A jak już docierały do nich wieści o tym, to i tak nie przyjmowali emigrantów, którzy uciekali z Europy. A dzisiaj roszczą sobie prawo do tego, żeby przejmować ich majątek. To więc chcą podwójnie okraść ofiary Holokaustu tak naprawdę. Raz okradli tych ludzi z bezpieczeństwa, nie dali im żadnego zainteresowania, a dziś chcą jeszcze zabrać ich majątki albo zabrać pozostałości tego, co pozostało po kulturze żydowskiej na ziemiach polskich i Europy Środkowej. To są wyjątkowo bezczelne żądania i takie należy kwitować. To, że za nimi stoi siła, że za nimi stoi pewien szantaż medialny, że stoi szantaż określenie mianem antysemity, nie może na nas robić wrażenia, bo gramy o wielkie pieniądze i przyszłość młodych pokoleń Polaków. Jeżeli ustąpimy, to następne pokolenia będą miały słuszny żal do naszego pokolenia, że daliśmy się okraść i tym samym spowodowaliśmy, że ich start znowu jest fatalny. Czyli ledwo odbiliśmy się od dna, ledwo zaczęliśmy formować normalne życie społeczne i tworzyć jakieś warunki egzystencjalne, już mamy dać się ograbić. To te środowiska, agresywne środowiska diaspory żydowskiej, plus niektórzy politycy izraelscy, którzy w ogóle nie mają do tego prawa, bo Izrael powstał w 1948 roku, a wojna się skończyła w 1945. Te wszystkie środowiska postępują w myśl zasady: wsadzę ci rękę do kieszeni i co mi zrobisz? Tak? Jak nie dostanę w łeb, to ci zabiorę pieniądze. I teraz Polska powinna co najmniej mocno chwycić tą rękę włożoną do kieszeni i zatrzymać ją. Tak, żeby ta ręka poczuła, że będzie opór. Wtedy poszuka sobie łatwego zysku gdzie indziej.
No właśnie, no ale czy tak się stanie? A propos nacisku mediów. 3%, że tak powiem, wpływu w Stanach Zjednoczonych właśnie mają media, które są w pełni pod władaniem właśnie przedsiębiorców izraelskich i którzy wywierają dość skuteczny nacisk na władze Stanów Zjednoczonych. No i tutaj przy wizycie w zasadzie sekretarza Stanów Zjednoczonych mieliśmy tego przykład, prawda?
No ale nie miejmy pretensji do Garbatego, że ma proste dzieci. Musimy postępować podobnie. Siła polskiej diaspory potencjalnie jest większa, liczebnie większa niż siła diaspory żydowskiej. Żydów w Stanach Zjednoczonych jest może 3 miliony. Polaków tam jest 10 milionów. To sam rachunek wskazuje, że możemy mieć dużo silniejsze lobby, jeżeli się o to postaramy, jeżeli zaczniemy je budować od podstaw. Musimy działać metodami skutecznymi w dzisiejszym świecie, a nie wykrzykiwać w języku polskim, że nie oddamy ani guzika, bo tego nikt nie rozumie i nie słyszy.
Ten nasz głos musi być głosem słyszalnym w przestrzeni międzynarodowej i za nim muszą stać takie argumenty, które sprawią, że ci, którzy wybierają się do Polski po łatwe pieniądze, zatrzymają się i będą szukać sobie innych ofiar.
No właśnie, a przykładów można wyliczać właśnie bardzo dużo, czyli coraz więcej wydanych paszportów, polskich paszportów w Izraelu, sprzeciw odnośnie przekopu Mierzei Wiślanej i stanowiska różnego rodzaju Fundacji Batorego na przykład, wspomnianej wcześniej, która ostatnio wydała taki dość śmieszny komunikat, propozycję nowego wizerunku systemu parlamentarnego w Polsce, żeby znów władzę zdecentralizować i podnieść tutaj jakość samorządów.
Tak, landyzacja Polski to stary niemiecki pomysł na to, żeby zlikwidować polską niepodległość. Tak więc to jest antypolski pomysł. Natomiast co my możemy mówić o ludziach, którzy biorą obce pieniądze i działają w imię obcych interesów? No, w ubiegłych wiekach nazywano takich ludzi zdrajcami i jurgieltnikami. Od brania pieniędzy. Skąd się wziął termin jurgieltnik? Od Jahrgeld, czyli co roku otrzymywano pensję za zdradzanie Polski. Tak było w epoce Sejmu Niemego i stąd ten termin pozostał. Dzisiaj myślę, że on powraca w postawach wielu ludzi. Pieniądze z zagranicy płyną bezkarnie na dywersję antypolską, a polskie służby nic nie robią. No, powinny się zacząć aresztowania w środowiskach, które czerpią obce pieniądze za działalność antypolską.
I robią to jawnie. Drodzy Państwo, zapraszamy również do lektury. Najnowsza Pana pozycja Szlag trafił. Chciałbym tutaj zacytować, myślę, początek tej książki. Zastanawiasz się nad tym, co jest fikcją. Czasem zdaje ci się, że jest nią i nasze życie. Możesz się dowiedzieć, ale pamiętaj, że wiedza sprawi ci ból. Potem nie będziesz umiał już zwyczajnie żyć. Będziesz musiał zwyczajnie żyć. I teraz tym wstępem możemy poruszyć wiele tematów. A jak przejść do życia codziennego z punktu widzenia, dajmy na to, rodziny, która straciła kogoś, myślę, w katastrofie smoleńskiej. Może troszeczkę taki ciężki przykład i do którego już nieraz pewnie każdy będzie wracał, ale dla Państwa jest to problem już, myślę, bardzo często napotkany w mediach i do którego Państwo nie chcą wracać, ale ja zawsze mówię, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Jeżeli straciliby Państwo pewnie tam kogoś ze swojej rodziny, ten punkt widzenia byłby inny, prawda?
Tak, no ale od 9 lat trwa tak zwane śledztwo smoleńskie, które nic nie wyjaśniło. Dlaczego?
Czy to świadczy o stanie państwa polskiego, czy też o naciskach zewnętrznych? Od czego boją się politycy? Skoro Holendrzy mogli wywieźć wrak samolotu ze strefy wojennej dosyć szybko, ten wrak jechał przez Polskę, jak jakieś takie żałosne memento, pokazujące, że Holendrzy mają silniejsze państwo niż my. On jechał przez Polskę i to powinien być przejazd Chochoła z Wesela Wyspiańskiego. Każdy powinien popatrzeć na to i zobaczyć, w jakim punkcie znajduje się polskie państwo. 9 lat, zero wyjaśnienia. I nie ma co się tutaj dać mamić jakimiś cząstkowymi teoriami. Nadal z punktu widzenia państwa nie ogłosiliśmy przyczyn katastrofy smoleńskiej. Stawiamy pomniki, a nie wiemy, komu stawiamy te pomniki. Czy ofiarom katastrofy, czy ofiarom zamachu. Jeżeli zamachu, to czyjego, przygotowanego przez kogo i kto poniósł konsekwencje. Jeżeli katastrofy, to także są winni tej katastrofy i też powinni ponieść konsekwencje. Tymczasem odpowiedzi na te wszystkie moje pytania nie ma.
Ale do lektury zapraszamy.
Zapraszam do lektury Szlag trafił, bo to powieść właśnie o czasach katastrofy smoleńskiej i następstwach.
Dziękuję za te owocne spotkania, za ten poświęcony czas. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Dziękuję również Państwu, że byliście z nami. Do widzenia, do zobaczenia.